Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Znajdź wszystkie liczby naturalne, dla których n kwadrat minus 9n plus 20 jest liczbą pierwszą. No to zapiszmy sobie to założenie, że n jest liczbą naturalną. Co zrobimy najpierw? Rozłożymy ten trójmian kwadratowy na czynniki, czyli zapiszemy go w postaci iloczynowej. Do tego potrzebujemy deltę. Delta to będzie 81 minus 80, czyli 1. Pierwiastkiem z delty też będzie 1. No to mamy minus b9, odjąć 1 nad 2a, czyli 2. 8 nad 2, czyli 4 i n2 to się równa 9 plus 1, czyli 10 nad 2, czyli to jest 5. No i teraz możemy sobie zapisać tutaj właśnie ten trójmian kwadratowy dany w zadaniu w postaci iloczynowej. Współczynnik przy n kwadrat jest 1, więc nie piszemy przed nawiasem. N odjąć n1, czyli 4 razy n odjąć n2, czyli 5. No i mamy rozkład na czynniki. Teraz zauważ, że liczba pierwsza to jest taka, która ma niewiele dzielników, tylko zasadniczo z naturalnych dzielników ma jedynkę i samą siebie. No to teraz gdyby tu były takie liczby większe niż 1 dodatnie, na przykład, nie wiem, 3 razy 4, no to wtedy byłoby źle, no bo to by była liczba złożona. Podobnie byłoby źle, gdyby tu były takie liczby ujemne, mniejsze niż minus 1, na przykład minus 3 razy minus 4. Też byłoby źle, bo wynik wyszedłby dodatni, ale ta liczba by była podzielna przez 3 i 4, nie byłaby liczbą pierwszą. Wniosek z tego jest taki, że któraś z tych dwóch liczb musi być równa 1 albo minus 1, czyli n minus 4 równa się 1 lub n minus 4 to się równa minus 1. Dlaczego minus 1 jest możliwe? Bo n jest liczbą naturalną, ale jak odejmiemy 4 czy 5, no to już może nie być liczba dodatnia czy nieujemna, ale jakby nie było, będzie to liczba całkowita. Więc ona może być równa 1 albo minus 1. I dalej sobie zapiszmy n minus 5 to się równa 1 lub n minus 5 to się równa minus 1. Takie są możliwości. Musi zajść któraś z tych opcji. No i tutaj mamy teraz tak, n równa się 5, tutaj będzie n równa się 3, tutaj będzie n równa się 6, a tutaj n równa się 4. I teraz musimy jeszcze sprawdzić dokładnie, no to już nie jest zbyt duży wysiłek. Dla piątki nie będzie dobrze, bo w drugim nawiasie będzie 0, czyli otrzymamy 0, a to nie jest liczba pierwsza. Dla trójki mamy minus 1 razy minus 2, czyli 2, a 2 jest liczbą pierwszą, no i to jest dobry wynik. Dla szóstki mamy 2 razy 1, no to to jest 2, to jest dobry wynik. Dla czwórki mamy w pierwszym nawiasie 0, więc to jest źle. Czyli w odpowiedzi podamy n równe 3 lub n równe 6. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmu. Zapraszam Cię do kolejnych.